Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Oskar Siegert, zwycięzca co-main eventu na gali One Punch Pro w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wspaniałe, efektowne wykończenie nogi rywala, chociaż na początku ta prawa ręka też tam siadła e, Apokalipto u, u ciebie na twarzy.
Jak najbardziej siadło, siadło. E, ciężkie łapy trzeba przyznać, e, no ale udało się wstać i, i jakby skończyć walkę gdzieś tam. Wiedziałem, że e, tego low kicka trzeba szukać, no i udało się.
To jest twoja pierwsza walka na gali One Punch Pro, ale ja pamiętam cię, że walczyłeś na M F C takiej gali też, też właśnie w Muay Thai.
W rykach. Mhm.
Tak, w Rykach to było też właśnie efektowne twoje zwycięstwo, bardzo brutalna walka, ogólnie jak cała formuła Muay Thai. Czy ty skupiasz się tylko stricte na tym Muay Thai, czy jednak kiedyś możemy cię zobaczyć w M M A albo w innych dyscyplinach tych sportów walki?
Nie wykluczam, e, nie wykluczam e, takiej opcji, że zawalczę w M M A, aczkolwiek teraz skupiam się na Muay Thai.
Mówiłeś, że za trzy tygodnie jedziesz do Kambodży na turniej. To będzie turniej w Muay Thai stricte też małe rękawice, czy klasyczny?
Będzie Muay Thai, e, tylko że rękawice chyba ósemki, jeśli dobrze pamiętam. Normalne rękawice bokserskie.
Czyli te meksykańskie.
Tak, dokładnie.
Ten turniej, jaka kategoria wagowa, ta, na której ty walczysz na co dzień, czy jednak będzie troszeczkę trzeba zbić albo przybrać?
E, teraz tak naprawdę wagę wyżej e, poszedłem. No, za chwilę trzeba zbić troszkę kilogramów, także zaraz wracamy, że tak powiem, do ścisłej diety i, i obcinania kalorii.
Ogólnie Muay Thai to jest chyba taki sport, gdzie zawodnicy najbardziej są eksploatowani. Wy walczycie naprawdę bardzo często. E, to był chyba twój pierwszy teraz start, ale teraz jest ta Kambodża i później już jest też coś zaplanowane?
No, czy jeżeli będzie jakaś opcja w marcu jeszcze zawalczyć, to myślę, że jak najbardziej. Czas pokaże, teraz skupiamy się na tej Kambodży i żeby ściąć kilogramy.
Wiadomo, trenujesz na co dzień w klubie KLINCZ Kielce, ale do Tajlandii też sobie jeździsz na jakieś obozy, żeby podszlifować w tej kolebce Muay Thai swoje umiejętności?
<laughs> Oczywiście, ja już o, nie wiem, od dziewięciu lat gdzieś staram się co roku czy co półtorej latać do tej Tajlandii. Kupę czasu już tam przetrenowałem i, i rzeczywiście staram się co jakiś czas lecieć tam i, i też właśnie obijać się tam z zawodnikami.
Zdarzyło ci się przeciąć kiedyś na jakiejś sali z tymi znanymi zawodnikami Muay Thai, tymi, którzy walczą na przykład w One Championship?
Jak najbardziej. Trenowaliśmy latam systematycznie na Koh Samui do klubu Lamai Muay Thai Camp. No i tam Hagerty trenuje między innymi. Mnóstwo jest dobrych zawodników do, do sparowania, także Tak.
Może na koniec zadam takie pytanie. Kiedy to One Championship? No bo wiemy, że fajnie byłoby mieć tam przedstawiciela z Polski właśnie w tym Muay Thai w najlepszej lidze świata, no bo tam walczą najlepsi.
To jest moje marzenie i będę, że tak powiem, starał się z całych sił, żeby w tym roku e, pojawić się tam na Łanie.
Oskar, jeszcze raz gratuluję zwycięstwa. No i co, twoje walki ogląda się świetnie, trzymam kciuki, żeby te One Championship się spełniło. No ale jeszcze daj nam się trochę pooglądać tu na polskiej ziemi na żywo.
<laughs> Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.